Dziadostwo jebane w akcji. To, co przede mną jedzie. Jadę przez cały las. siedemdziesiąt na godzinę, bo kurwa celuchy kurwa jadą przede mną. Koło mnie to wiedzą, jak się jeździ, na pełnej piździe, kurwa. Jebane śmiecie pierdolone. Jego kurwa cwele, kurwa. Jeden już leży na cmentarzu. Drugi się o włos, kurwa. Bo też by tam poszedł. No i trzeci nie wiadomo teraz, kurwa. Jebane śmiecie pierdolone. Przestałem się w ogóle patrzeć na to, kurwa, gówno jebane, bo to się za nos chuj wie, co w łeb pierdolnie, to się to te kurwa gnoje to to robią. Cwele pierdolone. I jak ten, co spadł, to przecież bym mu pożyczył rusztowania, bo nawet sam chciałem stanąć, ale mówię, no trochę nie pasowało. Bo widzę, że kurwa sam z resztą chodzę, to wiem, co to kurwa znaczy. Ale mówię, no może on by się też mnie zapytał, ale jak, jak ja się nie patrzę, cześć nie pokazuję, no bo celuchy pierdolone kurwa mi się za nos trzymają, to się nie patrzy, no to sobie pomyślał,